Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad, czyli z świętym Mikołajem.
Ze specjalnym gościem.
Czy masz swojego ulubionego renifera, a jeśli tak, to dlaczego?
Ależ oczywiście. Nie mogę zdradzić imienia, bo wszystkie moje renifery są niesamowite, ale mam takiego jednego, co to ma nos jak czerwona latarnia. No i ma takie poczucie humoru, że aż latają mi prezenty w saniach ze śmiechu. Wszystkie renifery są fantastyczne, każdy na swój sposób.
Czy masz jakieś sekretne wskazówki dla dzieci, które nie były zbyt grzeczne?
Oj, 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 to ciężkie pytanie. Wiesz, nawet gdy dzieci czasem trochę psocą, to nadal mogą spróbować poprawić swoje zachowanie. Może warto spróbować być miłym dla innych, podziękować za pomoc lub zrobić coś dobrego dla kogoś innego. Czasem dobra zmiana w zachowaniu może zdziałać cuda.
Czy istnieje taki prezent, który chciałbyś sam otrzymać?
Och, jest tyle rzeczy, które chciałbym otrzymać. Może jakieś magiczne sanki, żeby szaleć na pokrytej lodem autostradzie dobroci. A może specjalny zegar, który by zwiększył liczbę godzin w dniu wigilijnym, żebyśmy mogli więcej radości rozdawać. Ale wiecie, co, najważniejsze dla mnie jest widzieć uśmiech na twarzach innych, więc w sumie już mam najlepszy prezent, radość innych ludzi.
Jaki jest Twój codzienny trening przed mikołajkową podróżą?
Oj, to jest naprawdę wyzwanie. Codzienny trening zaczynam od śmiechu, to świetny sposób, żeby rozgrzać serce i mięśnie twarzy. Potem oczywiście muszę trochę pobiegać, żeby utrzymać kondycję. No i nie zapominam o treningu psychicznym, muszę być przygotowany na każdą ewentualność. Ale najważniejsze jest, żeby być gotowym na rozdawanie radości i uśmiechów.
Jaka jest Twoja ulubiona wigilijna potrawa?
Oj, wybór jest trudny. Chyba moją ulubioną potrawą wigilijną są pierogi z kapustą i grzybami. Ale każda potrawa z Wigilii jest wyjątkowa, bo w końcu to czas wspólnego dzielenia się radością i smakiem.
Jakie prezenty są w tym roku najpopularniejsze?
Ostatnio bardzo popularne są prezenty technologiczne, smartfony, konsole do gier, inteligentne gadżety domowe. Ale zawsze są też prezenty klasyczne, takie jak miękkie kocyki, zestawy do robienia czegoś własnymi rękoma, książki czy gry planszowe, które zyskują coraz większą popularność. No i nie zapominajmy o prezencie, który zawsze cieszy, to prezencik od serca, coś stworzonego specjalnie z myślą o danej osobie. To jest to, co najbardziej liczy się w prezencie.
Czy istnieje przepis na idealne święta?
O, święta to taka mieszanka magicznego składu. Składniki. Duża porcja miłości i życzliwości dla wszystkich. Szczypta wspólnych chwil spędzonych z rodziną i przyjaciółmi. Łyżka dobrej zabawy i śmiechu. Dwa kubki cierpliwości. Kilka łyżek pysznego jedzenia, które sprawia radość. Pachnąca choinka i dużo świec. Garść prezencików od serca.
Czy zdarzyło Ci się kiedyś zgubić prezent?
Oj, zdarzały mi się różne historie podczas podróży, ale co do prezentów, to zawsze staram się być bardzo ostrożny. Oczywiście, przy tak dużej ilości prezentów i takim tempie podróży, zdarza się, że któryś może na chwilę zniknąć, ale zawsze staram się znaleźć najlepsze rozwiązanie. Przecież nie mogę pozwolić, żeby jakiś prezent pozostał bez adresata w tak wyjątkowym dniu.
Jakie reakcje dzieci wspominasz najbardziej?
Oj, te reakcje są zawsze niesamowite. Pamiętam, jak dziecko zareagowało na prezent tak, jakby dostało skarb. Ale są też ciche reakcje, pełne błysku w oczach i szerokiego uśmiechu, które mówią więcej niż tysiąc słów.
Czy lubisz jeść? Pierniczki!
O tak, pierniczki to prawdziwe cudeńka. Te małe, pachnące pierniczki są pyszne i idealne na świąteczny czas. Mają tyle smaku i aromatu, że aż trudno się im oprzeć.
Mikołaju, dziękujemy za wywiad!